Kontynuujemy omawianie założeń układu sterowania sprężarki. Druga część. Więc w drugiej części omówimy charakterystykę podającą biegi sprężarki w zależności od ciśnienia. Na osi ciśnienia, na osi X-ów poziomej są zaznaczone granice P L L, pressure low low sześćdziesiąt procent, pressure low osiemdziesiąt procent i pressure high sto procent. Jeżeli uruchomimy po montażu taki układ, no to oczywiście ciśnienie jest zerowe i zaczynamy w punkcie przecięcia osi współrzędnych. Sprężarka startuje do pracy na drugim biegu, jak pokazuje niebieska linia ze strzałką na prawo i podnosi ciśnienie. Mija ciśnienie sześćdziesiąt procent, nabija powietrze dalej, aż do osiągnięcia ciśnienia osiemdziesiąt procent. Wówczas ten mały ubytek między osiemdziesiąt a sto uzupełnia już na pierwszym biegu, czyli strzałka pionowo w dół oznacza przejście z drugiego biegu na pierwszy, pracę na pierwszym do stu procent. Powyżej stu procent już ciśnienie nie wzrośnie, bo sprężarka jest odłączona. I teraz czekamy na skutek poboru przez odbiorniki, przez odbiorców, ciśnienie będzie spadało. Jeżeli ciśnienie spadnie poniżej osiemdziesięciu procent, sprężarka załączy się do pracy na pierwszym biegu. Jeżeli ciśnienie nadal będzie spadało, to przy spadku do sześćdziesięciu procent załączy się drugi bieg. Działanie jest proste. Widać dwustopniową histerezę układu. Histereza ta zapobiega, e, nagminnemu, ciągłemu załączaniu, wyłączaniu, jeżeli by to, byśmy sterowali jednym czujnikiem. Zauważyć należy również, że dla przedziału na przykład między osiemdziesiąt a sto procent sprężarka może pracować na pierwszym biegu, jeżeli nabija ciśnienie do stu, albo może nie pracować, kiedy ciśnienie spada od stu do osiemdziesięciu. Podobnie w drugim przedziale między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt sprężarka może pracować na pierwszym lub na drugim biegu. Czyli same wskazania czujników nie wystarczają do sterowania sprężarki. Potrzebna jest jeszcze pamięć stanu poprzedniego. Czy sprężarka była odstawiona przy do-, pełnym ciśnieniu, czy też sprężarka pracowała na drugim biegu przy ciśnieniu poniżej sześćdziesięciu procent. Czyli mamy uzasadnienie, dlaczego układ ma mieć pamięć. Musi to być układ sekwencyjny. Sygnały wejściowe tego układu są podane i nie wymagają specjalnego omówienia. Są w materiałach też, e, w formie prezentacji. Stany układu zostały przyjęte następująco. Są Trzy stany związane z pracą i dwa stany związane z awariami. Działanie tych stanów będzie uwzględnione, omówione przy y, następnym odcinku na temat grafów. Sygnały wyjściowe też będą omówione y, przy tworzeniu grafów i na podstawie tego, co dotychczas było omówione, będą jeszcze omówione zabezpieczenia, a następnie